Siemano, witam wszystkich. No dzisiaj taki krótki odcinek, powiem szczerze. Jest to ogólnie ogłoszenie wyników na najlepszą choinkę, którą zbudowali na serwerze. No i tak, zaczniemy, że za pierwsze miejsce było do... Kurde. Za pierwsze miejsce było do wygrania, to znaczy był do wygrania VIP. Za drugie miejsce było 15 tysięcy expa. No a za trzecie miejsce akurat nagrody nie było, no niestety. No więc zacznę od trzeciego miejsca. Trzecie miejsce zajął Jakazo. Drugie miejsce zajął... Znów tam spadłem, kurde. Drugie miejsce zajął Valho 98. No i pierwsze miejsce zajął Fox Cox. Akurat jego choinka podobała się najbardziej z administracji. Nie wiem czemu. No ale cóż. No więc ci, którzy brali udział, serdecznie dziękujemy. No i to by było na tyle. Choinki teraz wyświetlą się w kolejności od pierwszej do ostatniej, czyli od pierwszego miejsca do ostatniego. No zapraszam oczywiście na serwer, do subskrybowania mojego kanału.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year,
It doesn't surprise me. I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I